Porwanie w Na Wspólnej. Robert uprowadzi Stasia. Jukreska niedługo w Na Wspólnej Robert w towarzystwie Weroniki, Renata Dancewicz, spotka się z kuratorem S D O F. Rozmowa nie będzie na lekreska a do najłatwiejszych. Tadeusiak podzieli się z urzędniczką obawami dotyczącymi Olgi, który zacznie podejrzewa o leczenie psychiatryczne, które specjalnie ukrywa. Gdy w dwa tysiące siedemset ósmym odcinku serialu Na Wspólnej dojdzie do konfrontacji kurator z Olg, Nina wszystkiemu zaprzeczy. Siostra mamy małego Stasia zmanipuluje krewn i namówi j do zbo kreska enia fałszywych Oskar kreska ed wobec Roberta. Byba kreska ona powie, kreska e x j bije. Tadeusiak o Oskar kreska eniu dowie się dopiero od jednej z nauczycielek syna i będzie w szoku. Nie zamierza się podda i zawalczy o prawo do opieki nad cechabobcem, ale w dwa tysiące siedemset ósmym odcinku Na Wspólnej kurator przejdzie na stronę Olgi i jej kabamliwej siostry. Dojdzie nawet do tego, kreska e pracownica z S D U będzie w R C Z przekonana o tym, kreska e Robert jest pod bym, damskim bokserem. B D C pod Cian Tadeusiak w dwa tysiące siedemset ósmym odcinku serialu Na Wspólnej porwie małego Stasia, a Weronice nie uda się go powstrzyma. M. Kreska czy z nas prowadzi na siebie jeszcze większe kabopoty?